Witam Was w kolejnym odcinku Pokesroku. Zobaczcie w ogóle, jaka przepiękna pogoda. Więc aż mi się zachciało wybrać i trochę połapać, szczególnie że jest event trawiastych. Więc odpalam Pokemony. Jestem oczywiście tutaj pod oceanarium, ale zaraz gdzieś się przejdę dalej, bo mam troszeczkę jaj do powykluwania. Zobaczymy zaraz, czy już będą na start jakieś trawiaste Pokemony. Widzę, że są lurki, ale chyba nic ciekawego. Wiecie, no <clears throat> ja przez to, że mieszkam nad morzem, to mam pełno Pokemonów tutaj wodnych. I tak liczę, że zobaczcie, nic ciekawego, ale lipa. Same, same dalej wodne Pokemony. Trochę słabo, bo liczyłam, że coś ciekawego uda mi się złapać, a tu widzę, że jest dalej to samo. Dobra, idziemy chyba złapać tego Voltorba, bo mi się przyda do ewolucji, więc muszę iść tam. Dobra. Jestem, słuchajcie, w ogóle w tych okularach nic nie widzę, tak mnie przyciemniają. I Rhyhorn się pojawił, proszę bardzo, to łapiemy go. Taka niespodzianka. Oj, i znowu, kurde, jeszcze włosy mi zasłaniają, wszystko mi zasłania, nic nie widzę. Dobra. Łap się. W ogóle mam już na niego ewolucję, tylko muszę sprawdzić, znaleźć jakiegoś z dobrym I V. To może nawet zaraz zrobię ewolucję, jak będzie jakieś ciekawe. Dobra, mamy ziomka. I jest. O, proszę, jaki tutaj wysyp, ale żadnego chyba trawiastego Pokemona nie było. Y, a, właśnie, nie, malinkę mu dam. Malinkę. Znaczy nie malinkę, tylko pineappla. I teraz ziomek, no pewnie. Boże, nie, to słuchajcie, to jest jedną ręką łapanie Pokemonów właśnie. Mega <laughs> ciężko. Strasznie dawno w Pokemony nie grałam. Oj nie, ale tam słońce wali. Oh my god. Łap się, ziomek. Dobrze, jest złapany. To zaraz chyba spróbuję zrobić ewolucję tego ziomka. W ogóle mam chyba jeszcze jakieś jaja do wyklucia. I to są jeszcze, słuchajcie, te wtedy z tego eventu wielkanocnego, więc one będą dużo lepsze. Dobra, znalazłam, słuchajcie, fajnego Rhyhorna. Ma na pewno ponad osiemdziesiąt procent I V, no i jeszcze ma bardzo dużo C P, więc myślę, że jest go warto ewoluować. W ogóle zaraz, o kurczę, mogę dwa nawet zrobić. Ale mi się ich uzbierało, bo mi ich pełno, wiecie, z jajek powypadało, dlatego. Dobra, zaraz zobaczymy, co tu ciekawego z niego wyjdzie. One są nawet w miarę spoko do gymów. Nie są złe.
Jest ziomeczek. Dawaj, pokażcie, co ma za ataki. <clears throat> No właśnie, nawet go jeszcze, słuchajcie, nigdy wcześniej nie miałam, więc jest zarejestrowany w Pokédexie i nie wiem, słuchajcie, czy to są dobre ataki, czy, czy słabe. Muszę sprawdzić w necie, albo wy mi po prostu napiszcie w komentarzach, czy jest dobry, czy jest słaby. Wiecie, po co mam sprawdzać, jak mogę was wykorzystywać, nie? <laughs> Coś tu się jeszcze... O! Totodile, ale super! O kurde! Siema, ziomek! Tak się pokazałeś. W ogóle nie mam, słuchajcie, innych pokeboli niż ultra, ultrabole. Tylko te mi już zostały. <laughs> Trochę bieda. No i złapiesz się za pierwszym razem? Tak, ale kurczę, niespodzianka. O, siema! <laughs> Pewnie, dawaj. <laughs> Właśnie totodile'a złapałam chociaż. O proszę, akurat nagrywam, siema. <laughs> Się możesz ze wszystkimi przywitać. <laughs> Jest foteczkę, spoko.
Dzięki.
Nie ma problemu. I co, jakieś są trawiaste? Słabo chyba tutaj, nie? Z tymi.
No właśnie coś tak cienko, a tam w ogóle koledzy wymyślili takie coś, że się połączymy przedłużaczami, bo tam jest do automatów gniazdka.
No ja wiem, my już nieraz tak robiliśmy. No, no.
I właśnie tam siedzą, a teraz będą zazdrościć, że spotkałem Miss Agę, a oni tam siedzą.
I można sobie siedzieć. <laughs> Ja zaraz tam, ja zaraz tam przejdę też, więc zaraz będę jak to.
No okej.
No, bo właśnie liczyłam, że jakieś będą trawiaste, a tu dalej cały czas wodne, nie?
Znaczy ja po executy tu przyszedłem tylko, bo zobaczyłem na nim.
A, no bo też właśnie przed chwilą jednego złapałam, no, to więc akurat to jest całkiem spoko.
No. Kurde.
<laughs> Zaraz ja się też tam przejdę, nie? Bo i będę w tamtą stronę szła.
Okej.
Cześć, i co tam? Patent z kablami działa? Działa, nie? Chyba żeby padał deszcz, to by wtedy było trochę lipa. I co, coś złapaliście dzisiaj ciekawego? Coś było tutaj? Nic nie było?
Gitar pod fontanną.
O, no to to ciekawe nawet. <laughs> Czemu? Ja bym chciała. A...
Ja pokebalem.
Czemu ja jestem w niego?
Mm. Mi się raz wykluł, więc też chociaż dużo cukierków.
Tak mi lokalizacja.
No, Janek, powiedz, co chciałeś powiedzieć.
<laughs> Co? Przywitać, no to bardzo... No, nagrywam, możesz się przywitać. No, możesz sam siebie pozdrowić. <laughs>
Pozdrawiam moją mamę.
O kurczę, to teraz musisz jej to pokazać. <laughs> Teraz musisz jej to pokazać, nie masz wyboru.
Pozdrawiam. E,
Spoko, no missaga, missaga wpiszesz, będzie, będzie nawet dzisiaj.
poz, pozdrawiam klasę e, drugą D z gimnazjum numer siedemnaście.
<laughs> O, do siedemnastki?
Tak.
To obok mnie niedaleko. No jesteście już, to pozdrawiajcie, no.
Pozdrawiam!
<laughs> Pozdrawiacie YouTube.
Subujcie Felix.
<laughs> Dobra, lecę dalej. Słucham?
Zagrasz z nami w Lola? Bo my w Lola gramy.
Jak będę na streamku robiła, to zapraszam. Bo ja też nie nagrywam.
Ja wczoraj jeszcze u Pawłem byłem na odcinku.
Byłeś jeszcze, też oglądasz Pawła? O kurczę, to ja mu przekażę, że... <laughs> A Paweł jest teraz na studiach, dlatego ja sama, nie?
Wiem, bo on często po dwudziestej czwartej na odcinkach.
On przeważnie wieczorem, no ja przeważnie z nim, a dzisiaj, że taka ładna pogoda, to się w końcu wybrałam, nie? Ale właśnie on jest na studiach, więc może...
Kiedy będzie odcinek?
Chyba nawet dzisiaj tego wrzucę. No, wieczorem, jakoś będzie. <laughs> Dobra, na razie, do zobaczenia może jeszcze. Zobaczcie, jakaś afera tutaj jest. Aż dwie straże miejskie podjechały. Ciekawe, co się dzieje, co się stało. Czyżby ktoś okradł smażalnię ryb z ryb? <laughs> Czy może ktoś tam, wiecie, przygotował nielegalnego magikarpia na obiad? Ciekawe, co się stało. A, a wiem, pewnie ten ziomek źle zaparkował, widzicie? Ten tutaj, on zaparkował na chodniku, a tak nie wolno. I oni pewnie go będą zaraz zgarniali. Albo nawet jeszcze tego czarnego, bo on też tak stoi, widzicie, trochę jakby bramę zostawił. Możliwe, że ich dwóch tu będą zaraz, wiecie, zgarniać. Trochę lipa. A tamten to ja nie wiem, czym on tak stanął w ogóle. What the fuck? Pokazało mi się wreszcie coś ciekawego na radarze. Chikorita! Lecę po nią, bo jest dosyć, no, kawałek drogi stąd. Więc mam nadzieję, że zdążę, że mi nie, nie zniknie, więc muszę szybko pedałować. Pedałować nogami muszę bardzo szybko. Dobra, po drodze jeszcze, zobaczcie, wyhaczyłam Bulbazaura. Kolejnego. Super, bym chciała w końcu, wiecie, mieć Wenozaura. Ale jeszcze chyba trochę da- daleka droga cukierkowa przede mną. Więc szybko go łapię. No, tak, tak jak będę rzucać pokebolami, to na pewno go szybko złapię. Szybko go muszę złapać i lecę po tą Chikoritę. Czyli jednak, słuchajcie, trochę tych roślinnych Pokemonów się pokazuje. Nie ma jakiegoś zatrzęsienia, ale jest na pewno lepiej <laughs> niż, niż, niż po prostu normalnie. Dobra, jest. Chikorita jeszcze stoi? Jeszcze stoi, dobra, oznaczam ją, żeby do niej ten. Okej, więc tu, tu najgorzej, że tu jest, wiecie co, płot z drugiej strony. I muszę to, wiecie, obkrążyć jakby, no, naokoło. Tu, tu, tu. I alejką z gadżetami. Idziemy, idziemy, idziemy. Szybko, szybko, szybko. Ludzie myślą, że ja gadam sama do siebie. I gdzieś tam muszę skręcić i powinna już się mi pojawić. Z przykrością muszę stwierdzić, że chyba mi się nie udało, bo znikła mi z radaru. Jeszcze w ogóle gdzieś Bulbazaur jest, gdzie? O, tam kawałek dalej. Dobra, dojdę do tego Pokestopa, gdzie niby miała być.
Ale chyba niestety, widzicie, zachciało mi się Bulbazaura łapać i poświęciłam Chikorita dla Bulbazaura, niestety, nie zdążyłam. Kurczę, no. No dobra, to wracamy w drugą stronę i idę po Bulbatorbę.
Chwalcie go na harfach i gitarach. Chwalcie bębenkami, chwalcie wśród tańców, chwalcie go na strunach i na fletach. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Co tu się dzieje? O ja! Ja myślałam, że to jakieś afrykańskie rytmy, a to, to nie są afrykańskie rytmy, ludzie. Dobra, ludzie, jest misja. Spojrzałam na radar i Togetic się pojawił. Jest kawałek dalej. Mam drugą szansę, żeby go złapać. Rozumiecie to? Mam drugą szansę, żeby go złapać. Dosłownie dwie przecznice, przecznice dalej. Boże drogi, jak teraz mi się nie uda, to nie wiem, co zrobię. Musi, musi, musi mi się udać. Szybko, byleby tylko mi nie uciekł znowu, tak jak wtedy. Dobra, jest, słuchajcie, jest Togetic, o Boże. Ma nawet dosyć dużo C P. Będę go zwykłymi malinkami łapała. Mam nadzieję, że mi teraz nie ucieknie. Chwila prawdy. O Boże, broni się jeszcze. Niedobrze, niedobrze, ludzie. Chodź tu, proszę cię. Kochanie, złap się. Złap się, mój drogi. Proszę, proszę, proszę. O Jezus Maria. Ja coś czuję, że on mi znowu ucieknie. Ten Pokemon po prostu nie jest, nie jest dla mnie, wiecie? No czemu nie trafiło, halo? Ten Pokemon po prostu chyba nie jest dla mnie. No, uwaga, chwila prawdy. Chwila prawdy. No nie, już myślałam, że będzie. Kurde. Dajesz, Togetic, proszę, nie rób mi tego. Jesteś taki piękny, będzie ci u mnie bardzo miło w Pokédexie. Naprawdę. Jest bardzo symp-, Co ja zrobiłam? Jest bardzo miło i sympatycznie u mnie i przyjemnie. Owockami was karmię, macie dobre jedzenie, dobrą pielęgnację, wszystko. Złap się. <laughs> No nie, no zobaczcie, czemu ten Pokemon tak ciężko? No chodź tu jeszcze ładnie muzyczkę przygrywa. Dajesz. No nie. Jesus. Ile go będę łapać? Cholera jasna. No patrzcie. Już cię nie lubię, Togetic. Spadaj na drzewo. Że właśnie do niego, słuchajcie, nie trzeba miło mówić, tylko trzeba niemiło. Zobaczcie, gdzie ona się do góry poleciał. Kurde.
Ah! Już nie wiem, ile ja go łapię. Ile ja już Pokemoni rzuciłam. Liczył ktoś? <laughs> Ale chyba strasznie dużo. Jest! Jest! Udało się! Udało się! Mamy go! Znaczy ja go mam, wy nie. <laughs> Mam go! Udało się! Już nie wierzyłam w to! Już nie wierzyłam, że to się uda, nie? O ja! Uff, kurczę, dobre łowy, nie? Chodząc tak po prostu po centrum i takie fajne rzeczy wypadają, ale czad! Wow! Uff! Wykluwamy jajko. Leci jedno i chyba będzie jeszcze jedno. Kurczę, ciężko w tym słońcu. Wow! Ale czad! Wow! Mówiłam, że to się te stare wielkanocne jajka, ale czad. I co, będzie jeszcze jedno, czy już nie? Halo? Halo? Co się dzieje z jeszcze jednym jajkiem? Halo? A, brakuje trochę, dobra, czyli zaraz będzie jeszcze jedna piąteczka. Dobra, uwaga, jest piąteczka. Wiem, że tutaj słabo widać, ale jest po prostu mega jasno. Wow! Ale dobry drop z dzisiejszych jajek, nie? Ale czad, i mam już trzydzieści cukierków, ale wypas, ja. Ach, Boże, ale mnie wywiało. Wiatr okrutny, ale jest ciepło. Wracam już do domu, ale nie wiem, no ile, chodziłam ciutkę ponad godzinę, ale naprawdę, naprawdę udało mi się złapać tak dobre Pokemony i fajne się wykluły, gdzie czasami po trzy cztery godziny <laughs> takich fajnych nie złapałam. Więc spoko event i po prostu chyba miałam szczęście dzisiaj. Więc do zobaczenia, pamiętajcie o subskrybowaniu i papatki.